Najszybszą drogą uzyskania zaświadczenia o niezaleganiu w ZUS jest złożenie wniosku drogą elektroniczną. W tym celu należy przejść na stronę główną ZUS i zalogować się do naszego konta ZUS P U E naszym loginem i hasłem, bądź też w inny sposób, na przykład profilem zaufanym, czy też poprzez bankowość elektroniczną. Po zalogowaniu się do systemu wybieramy zakładkę Płatnik, a z menu wybieramy saldo bieżące. W saldzie bieżącym możemy zobaczyć, czy nasze saldo wynosi zero, czy może mamy niedopłatę. W takim przypadku będziemy to widzieć po saldzie winien, a jeżeli mamy nadpłatę, to wówczas będzie widoczna ona w saldzie ma. Saldo bieżące pokazuje również saldo ogółem, jak i w rozbiciu na poszczególne składki. F U S oznacza składki na ubezpieczenie społeczne, F U S oznacza składki na ubezpieczenie zdrowotne. Natomiast ostatnie to składki na Fundusz Pracy, Fundusz Solidarnościowy oraz Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. U dołu ekranu wybieramy Złóż wniosek R W N. Po wybraniu opcji tej wyświetli nam się wniosek płatnika składek o wydanie zaświadczenia o niezaleganiu w opłacaniu składek. Następnie musimy uzupełnić wniosek o brakujące dane. Sprawdzamy dokument i zamykamy go. Następnie wybieramy opcję Wyślij. W kolejnym oknie musimy wybrać sposób odbioru naszego zaświadczenia. Czy ono będzie do odebrania drogą elektroniczną i będzie dostępne wówczas na naszym koncie ZUS P U E, czy chcemy otrzymać pocztą tradycyjną na nasz adres, czy może odbierzemy go w oddziale ZUS. Po wybraniu odpowiedniej opcji wybieramy OK, a następnie wysyłamy nasz wniosek do ZUS wybraną metodą.